Potrzebuję zrobić testy, bo ostatnio zamiast takiego efektu wyszedł mi taki i cały czas <laughs> wychodzi właśnie taki efekt. No i ten spływ nie wygląda najgorzej, ale jak widać tutaj są uszkodzenia, bo szkliwo za bardzo po prostu spływa. Chciałabym uzyskać to. Robiłam to kilka razy, wychodziło kilka razy i nagle <laughs> przestało. Jest to dość zadziwiające, więc postanowiłam zrobić taki teścik. Może po prostu użyć mniej szkliwa. Przygotowałam sobie już tutaj szkliwo, więc poleję tym białym. Tym białym, no chyba muszę polać dwa razy, bo jeśli bym tego nie zrobiła, to ono po prostu będzie transparentne, więc nie będzie ten efekt, o który mi chodzi. Trochę się zastanawiam, czy znowu nie popłynie, no ale jakby nie mam na to innego pomysłu. No dobra, już w miarę przyschło, więc kolejna warstwa. Więc teraz idzie jedna warstwa tego zielonego szkliwa i zostaje jedna. Wcześniej dawałam tutaj, dorzucałam jeszcze jakby taką odrobinę na dole, ale nie będę tego robić, bo być może to był ten błąd i dlatego mi te osłonki nie wychodziły tak, jak chciałam, więc zobaczymy po wypaleniu.